Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Chwali post, chwali film, nie wiem jak to się nazwać, dawno nie było, nie pokazywałem, co tu się wyprawia w tym naszym, moim ogrodzie. Więc parę rzeczy się pozmieniało, parę rzeczy już ubyło, bo już dojrzało, więc po kolei od czego bym tu zaczął? Może od tego początku tym razem, bo tego jeszcze nie widzieliście, to jest fasolka szparagowa. Oczywiście tu wsadzili. <laughs> Dobra, ty wsadziłaś, niech ci będzie. Ja zrobiłem tylko skrzynkę.
No poopowiadaj, poopowiadaj, jakie tam fasolki wsiałeś i...
Fasolki szparagowe tu wsiałem, tu się pnie na płot, dlatego przy płocie jest...
A dlaczego się pnie?
No żeby się pięło, bo to są pnące.
Nie, nie wszystkie.
A co, myślałeś, że mnie zaskoczysz, czy co?
Ta jest tyczna, a tam nie jest tylko tyczna.
Ta jest tyczna, tam to jest wytyczna. No fasolka tu rośnie, no i wszystko jasne. Tu mamy pory, które się nic z nimi praktycznie nie dzieje i pewnie będzie nic z tego nie będzie. Pietrucha, pietrucha. Tutaj to chyba to nie ten. Cebula. Cebula. Ta jest taka najładniejsza, nie wiem, czy ja nie pokazywałem kiedyś, ale to powoli, powoli sobie rośnie. Niech sobie rośnie. Sałata, tu było rzodkiewki trochę zabrane. Zabrana ta rzodkiewka. Tych dwóch rządków, które tu były kiedyś tam właśnie pokazywane, jak zabierałem. Do czego zabierałem? Do rzodkiewki, nie? Chyba. No. To tu taka część już urosła i oczywiście to też będzie... To by też...
Jego nie słychać chyba.
W sumie jak mikrofon to nie słychać, bo tam kogut tak daje jazzu, że ja wam zaraz go pokażę, cwaniaczka jak urósł. W ogóle jedna kwoka nam usiadła, więc trzeba będzie posadzić na jaja i zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, to mamy to, druga skrzyneczka. A te selery? Takie małe?
No takie wyrosły, no co?
A czemu takie małe?
No bo to nie moje.
Wsadziłem. <laughs> Dobra, tu większość ty wsadziłaś, ja tylko mam czosnek ten tutaj właśnie co. Tu nawet jednego przygiąłem, chodź pokaż. Wczoraj może zauważyłaś, czy nie zauważyłaś?
Zauważyłaś. Jak ładnie wypieliłeś.
Przyłamałem go, żeby główka ładnie wypieliłem, wziąłem się i zrobiłaś. O to chodzi w tym wszystkim właśnie. Tu jest nowa rzecz, chodź, pokaż, bo to twoja zasługa.
No wszystko to moja zasługa.
Oczywiście.
Jaka tu jest twoja?
Dobra, nie ten, ja trawę skosiłem pod spodem, pomogłem w rozkładaniu tego.
3 skrzynki zbiłeś.
Jakie trzy skrzynki? To już nie przesadzaj, ja to już narobiłem.
No 5.
Chodź, wejdź, pokaż, ile to jest stopni, żeby wszedł z tymi moimi muskułami.
Mhm.
30, nie ma, ty 20, 25 stopni tylko jest.
No widzisz?
Ale to jest niemożliwe, to jest na pewno więcej.
To jest coś nie tak.
Nie ma tam więcej.
No jak, 25 stopni, czy jest cieplej czuć, ogólnie czuć.
Tak.
Termometr się spartolił na pewno.
Mhm, na pewno.
I pomidorki, tu są te, który to jest ten największy? Tu chyba gdzieś był, nie? Ten na końcu?
Nie. Co największe?
Ale mówię ogólnie w tym momencie, na tą chwilę, jakie ma owoce największe, bo już zaczęły się, o tu widzę, kwiatki mi puszczają. <laughs>
Mhm.
Także tu mamy pomidorki, 20, ile? 22 chyba tu były, nie?
Ty.
No, to pamiętam, bo nosiłem je aż stamtąd, bo były schowane przed deszczem, jak nie było tunelu i musiałem nosić, a porobiła moja kobita doniczki 15-20 litrów, jeszcze podlewane to naprawdę
Specjalnie podlałam, żebyś miał lżej nosić.
specjalnie mi podlała, żebym miał ciężko, więc nosiłem nawet po jednej czasami. Koper też już tutaj jest, buraczki to tak nie bardzo, ale tu lepiej, dlaczego tutaj lepiej?
No nie bardzo. No nie wiem, co tam zrobiłeś.
To coś, tu mi lepiej rosną.
Tu są dwie odmiany.
Dobra, chodź dalej, zobaczymy ten. Marchewkę. Marchewka. Marchewka rośnie pięknie. Tu będzie może widać, przybliż się, przysuń tak możesz. Ładnie marchewka ogólnie już jest użytkowana, brana do obiadów. A tu masz, ktoś odkrywa w ogóle, żebym to pokazał, co ty tu masz.
Tak delikatnie.
Pokaż te rzeczy piękne, cudowne, jakie ładne masz pekinki i tam zwykła kapucha młoda. Tu jeszcze jest koper i cebuli trochę. A tu właśnie próbuję się dostać do tego ślimak, który uwielbia sałatę i kapustę. Truskawki puszczają te rozłogi. Proszę bardzo. Tu i tu. Praktycznie już jest po sezonie. Tam jeszcze jakieś sporadycznie gdzieś się trafiają pojedyncze, ale to już prawie nie ma. Podlewane jest wszystko codziennie, bo jest masakra, jeśli chodzi o pogodę. Jest bardzo ciepło. Papryka. Jeszcze papryki nie pokazywaliśmy. Chodź. Pokaż tą paprykę. Skrzyneczka oczywiście, powiedz, kto zrobi skrzyneczkę.
No ty.
Proszę. Widziałem? A jak? Tu są zrębki z drzewa iglastego. One trzymają wilgoć, dlatego papryka co dzień podlewana nie jest. A te kwiatki są po to, żeby przyciągały te robaczki, żeby zapylały paprykę. Tu już widać. Działasz?
To widziałam, ja codziennie oglądam.
No, więc <laughs>
Nie wymądrzej. Przyszedł raz, będzie...
i tak właśnie mnie traktuje. Wszyscy to słyszą teraz. Bardzo dobrze.
No bo przychodzisz się wymądrzasz, jakbyś co najmniej jakąś rękę do tej papryki przyłożył.
Chodź. Chodź. No jak? A przecież ej, ziemia, wszystko. To najgorszą robotę ja zrobiłem.
A co ziemia?
Ty mi tutaj wiesz. Pokaż cukinki.
Ziemia to sąsiad.
Co sąsiad?
No sąsiad użyczył.
Co, a jaki sąsiad? Co ty mówisz? Co ci użyczył sąsiad?
<laughs> Ziemi.
Ja cię kurde. Pokaż cukinia. Cukinia jedna, chyba ona była trochę większa jak ta, nie?
Tak.
Ona już była zabrana do leczo.
Idealna, taka malutka, młodziutka.
Cukinię trochę za gęsto posadziłeś, no ale nie wiedzieliśmy, że aż tak.
Trochę za gęsto posadziłem, ale rośnie. Widać, że jest zdrowa. Wiele jest filmów na tym YouTubie odnośnie cukinii, jak ona tu jest zielona, jak one rosną i powiem Wam, że tu widać ogólnie po liściach, że jest wszystko dobrze. Liście jak masakra. Chodź tu od razu, tu też jest zielona chyba tutaj cukinia, nie?
Też cukinia i dynia. Dynię tam posadziłeś.
Cukin, a dynię tu posadziłem. Tu posadziłem dynię. Chodź, pokażemy arbuzy. Pokaż te arbuzy. Tu jeden, w ogóle tu płot jest taki, który po tym się pnie, arbuz. Tu jest jeden, przesuń się. Paniaczek mały. Tu jest drugi i trzeci. To ten będzie mniej rósł, bo i tu jest ten jako pierwszy się zrobił i robi.
Tak.
On rośnie bardzo szybko i też jest wyłożone sianem, żeby się nie brudziły i żeby nie dotykały bezpośrednio do podłoża, do ziemi. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o arbuzy. Różne odmiany są. Tu jest jedna odmiana, ta, ale też się robią chyba kwiaty już, co?
Mhm.
To jest od naszych znajomych, gdzie arbuz podobno był taki, że Edyta nie dała rady z pola przynieść. Musieli go przykulgać. <laughs> Chodź, tu pokażę jeszcze coś, co musiało się zmienić, dlatego że tu w tym przypadku, tu były poziomki. Ja kiedyś pokazywałem, nie wiem, czy na filmie to było widać, co?
To na pewno.
Było?
Ty się wszystkim pochwalisz, to.
Ja się wszystkim pochwalę, więc te poziomki, coś im tu nie pasowało. Z tych czterech krzaczków został jeden i zaraz Wam go pokażę właśnie. A teraz tu wsadziłem melony, dobrze?
Mhm.
Tu wsadziłem melony. O!
I kiwano.
I co?
I kiwano.
Kiwano czy Kiwano też wsadziłem.
Kiwano.
Tu, pokaż, jak jestem pomysłowy, Dobromir. Tu jest kolejna rzecz. Jeżyny bezkolcowe. One są takie pnące jakby trochę, tak można będzie je tam zawijać o ten płot. A to jest pół przęsła od płota. Poprzykręcałem do sztachet drewnianych, lekko wygiąłem, także uważam, że rameczka idealna do tych właśnie jeżyn. Tylko wiadomo, zostały trochę po dupie, jak zostały przesadzone z tamtego miejsca w miejsce to. Chodź tutaj jeszcze. Kolejna rzecz. Tak jak widać, tu wąż jest oczywiście. Borówki. Borówki. Tu jest ten Patriot. Jest kilka owoców, proszę bardzo. To jest ogólnie pierwszy rok tych borówek. O. A to jest Chandler. Chandler nie ma żadnych owoców, tego, że zostały oberwane, żeby poszło w korzeń. Więc kolejna rzecz. Ogórki i nawadnianie kropelkowe. Tu leci przewód. Kto podłączał nawadnianie kropelkowe? Powiedz.
No ty.
No ja właśnie. I tak. To nawadnianie kropelkowe jest puszczone ładnie, pięknie, bo ogórki nie lubią podlewania po liściach. Pokaż, ja to podniosę do góry. Przysuń weź tam, jak możesz, co? To kawałek. I sobie tak kapie. I te ogórki naprawdę, one są, każdy już miał ogórki, a u nas jeszcze nie było.
Czyli 2 tygodnie były po takim, 3 tygodnie po
3. No, 18.
18 wsadziłem?
Wsiałeś, no.
Wsiałem 18 i to jest tak, że ogórki pięknie rosną i niedługo już będą. To jest to. Drzewka, no to wiadomo, podlewane wszystko co dzień. Chodź, pokażemy jeszcze Henka i jego ferajnę. Kur na początku było 6.
Jeszcze rabarbaru nie pokazałeś swojego.
A, rabarbar wam pokażę. Chodźcie, ja wam pokażę rabarbar i winogrona, jakie kiście. Musieliśmy te meble przestawić tu, dlatego że tam są maliny jeszcze właśnie, o. Nie pokazałem jeszcze tego. A, miętka.
Nie.
A tu jest miejsce na miętę. Mięta się fajnie rozkrzewia i fajnie rośnie. W ogóle jest już używana od dawna do herbaty. I dalej. Tu jest rabarbar. Ten rabarbar, powiem Wam, idealne miejsce. Lepszego nie ma, bo tu za chwilę będzie słońce i to słońce będzie już aż do wieczora. Puszcza pięknie. Normalnie ja go tak zrobiłem, że wykopałem dołek, bo on był w takiej doniczce. Wybrałem ziemię na wielkość tej doniczki. Wlałem tam wody, ta woda sobie wsiąkła, rabarbar wsadziłem, obsypałem lekko ziemią i tyle, co on już puścił liści nowych, to jest po prostu masakra. Tu jest maliny, maliny to pokazywałem wcześniej.
Na pewno.
Lubczyk, pokaż winogronkę, jak się nam ładnie zawiązały. O, jak pięknie. No. Pięknie. I tam jeszcze chrzan z tyłu jest, też rośnie. A teraz chodź tutaj. Zobaczymy, czy siedzi ta gwiazda. Ty, trzy siedzą, zobacz. Pokaż te gwiazdy. Do wyboru, do koloru. No bez jaj. No. Dosłownie bez jaj. Także ta nam siadła i będzie trzeba coś z tym zrobić, bo... Ale wymyśliłem ten kurniczek, ci powiem, że normalnie jestem sam, jestem... No powiedz, przyznaj to, przyznaj to.
Szkoda, że nie nagrałeś jak go tutaj montowaliśmy, nie?
O, to by się nie dało publikować, bo by zdjęli ten kanał. Demonetyzacja by była. Tu jest duża wygoda z tym właśnie poidłem i z tym karmikiem, bo karmik to się napełnia bardzo, bardzo, a nie wiem, chyba za 4 dni, dobrze mówię około?
Tak co 3, no już by trzeba dołożyć.
To 3-4 dni, a woda co drugi dzień. I powiem Wam, że tamta gwiazda, która teraz pieprza te kartofle, ziemniaki, to jest młoda kura. O, pokaż Heńka, pokaż. Heniek, to Wam powiem, jest normalnie tak daje jazzu, że masakra. Zawsze jest tak, bo raz, najpierw początkowo było 6 kur i Heniek. I właśnie te 3, które tam siedzą między innymi, Heniek i 3 tu jeszcze inne tam, o ta tutaj co dziobie ziarka i tam jeszcze dwie takie. I jak potem były kury nowe, to te stare dziobały, te nowe właśnie. Czyli nowe tam między innymi ta biała, no ta czarna, kruk na nią mówię, to stoi na tym wejściu.
Kruk.
I potem się to wszystko unormowało, później przyszły te dwie brązowe, tu ze środka. I to są kury młode, braliśmy takie, które miały grzebienie największe. My je kupiliśmy Kiedy my je kupiliśmy? Ale ile to po to? 2 tygodnie zaczęły się nieść, nie? No. A młode kury. Czyli jak będziecie kupować kury, to muszą być grzebienie jak największe. Jak będą gdzieś tam w jakimś, kilka tych kur będzie, kilkadziesiąt, bo była normalnie pełno tych kur, to bierzcie
Popraw sobie koszulkę, bo ci się ten pępek przesunął.
mięśnie. Nie śmiej się z moich mózgów. Jak moja koszulka?
Kurczę.
Jest, nie?
No.
Jest kawał muskuły. I wam powiem tak, że tak to wygląda ten nasz ogród w tym momencie. Odkręć, może pokaż jeszcze, jak to wygląda, bo tu w ogóle większość czasu teraz się spędza. Wiadomo, trzeba to skosić zawsze od czasu do czasu, dlatego żeby nie rosło, chociaż nie rośnie, bo jest susza.
Większość czasu się tu spędza. Trzeba skosić raz na tydzień, czy tam raz na półtorej.
Ja nie mówię o koszeniu, no ale to tylko koszenie tu podczas koszenia się jest?
No nie, ale ja mówię akurat o tobie.
100 razy na dzień. No to co? Że co?
Że się spędza, masz tyle roboty tutaj.
Ale nie chodzi o to, się patrzy, się jak to rośnie, bo pańskie oko konia tuczy.
Raz w tygodniu kosisz trawę. No tak.
I chodzę i patrzę na przykład, głaszczę czereśnie po liściach, morelośliwkę tak samo tam sobie ten a ty mi... O Boże, co ja mam z kobitu, to wam powiem, że naprawdę. Trzy światy. Dobra, tyle chyba na dzisiaj. Tak to wygląda. Niedługo, za jakiś czas wrzucimy dalej, jak będzie sezon ogórkowy. Pozdrawiam. Cześć!